Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę opowiedzieć Ci o tym, przede wszystkim w jaki sposób od tej pory będę zamieszczał treści zawarte na tym kanale. Otóż od pewnego czasu czułem, że w zasadzie troszeczkę funkcjonuję na zasadzie bodźca, impulsu, akcji, reakcji. Natomiast tutaj chciałbym wyjść troszeczkę do ataku i uporządkować całą wiedzę, którą będę dla Ciebie przygotowywał w postaci kursów, gdzie będą one podzielone na konkretne, napakowane praktycznymi informacjami treści, które będą dla Ciebie w najlepszej przyswajalnej formie. Czyli w zasadzie będę zaczynał od tego, że no właśnie, zaczynamy od kursu diety ketogenicznej dla początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych. Tą wiedzę chciałbym pogrupować na przestrzeń trzech kursów i być może ewentualnie niektóre zagadnienia później znowu zgromadzone na zasadzie kursów podzielić na odpowiednie kawałki, które będą dla Ciebie proste do obejrzenia, łatwe do obejrzenia, krótkie, no a przede wszystkim rzeczowe i napakowane informacjami. Zatem zaczynamy od kursu dla początkujących, gdzie przede wszystkim w pierwszej kolejności odpowiem na pytanie i dosyć dogłębnie, ale bardzo konkretnie omówię temat, czym jest ketoza, co to jest dieta ketogeniczna i czym się różni dieta ketogeniczna od diety czy innych diet low carb, high fat, jakie są korzyści ze stosowania diety ketogenicznej, jakie są zalety diety ketogenicznej, jakie są wady diety ketogenicznej w sensie praktycznym, tak? Nie mam zamiaru Cię tutaj straszyć czy odwodzić od takiego zamysłu. Jakie są zagrożenia związane z dietą ketogeniczną, na które warto zwrócić uwagę już od samego początku, ponieważ mając tego świadomość, po prostu nie będziemy szli w pewne obszary, w pewne kierunki, które mogą okazać się ślepymi zaułkami. Kiedy dieta ketogeniczna się nie sprawdzi, kiedy dieta ketogeniczna się sprawdzi. Jak przygotować się do diety ketogenicznej, od czego zacząć i jak zacząć. To są wszystko bardzo ważne elementy. Jakie produkty stosować w diecie ketogenicznej od samego początku, jakich produktów unikać, jakich produktów absolutnie nie należy stosować przy okazji przechodzenia procesu adaptacji. Jak obliczać swoje zapotrzebowanie kaloryczne i jak dzielić sobie to odpowiednio na makroskładniki w zależności od prowadzonego trybu życia, w zależności od stopnia aktywności fizycznej itd., itd. Dalej, suplementacja, która ma znaczenie szczególnie od samego początku. Dalej, w jaki sposób wykonywać aktywność fizyczną, jaką aktywność fizyczną wykonywać, jak ją dobierać pod siebie, szczególnie w procesie adaptacji. Jak dbać o sen i dlaczego jest to takie ważne, jak pozbyć się jak największej ilości tkanki tłuszczowej od samego początku. Wiesz, że bardzo wiele ludzi traci zbędne kilogramy bardzo łatwo na diecie ketogenicznej, ale są takie osoby, które mało tego, że ta waga stoi, to nawet jeszcze wzrasta, w związku z tym, jak się przed tym wszystkim uchronić. No bo tutaj bardzo często gwałcone są pewne bardzo ważne prawa, których trzymanie się zagwarantuje Ci maksymalizację właśnie stopnia wykorzystania tkanki tłuszczowej, która, miejmy nadzieję, zostanie u Ciebie usunięta poprzez układ oddechowy. Jako ciekawostka. Dalej, pomiary ciał ketonowych. Jakie pomiary ciał ketonowych? Czy się warto przejmować i dlaczego się nie warto przejmować? Myślę, że po części już odpowiedziałem Tobie na pytanie, jaka będzie zawartość tego odcinka. Dalej, post przerywany, kiedy on się sprawdzi, kiedy się nie sprawdzi, jak go stosować, jak go dostosować pod siebie. I to jest w zasadzie zawartość kursu dla początkujących, czyli ketoza dla początkujących. Tak jak powiedziałem, napakowane treścią odcinki trwające od 5 do 7 minut, kiedy to możesz sobie je wybrać z playlisty i przejść cały taki kurs od A do Z. Wydaje mi się, że jest to sposób na uporządkowanie tej całej wiedzy zawartej między innymi na moim kanale, ale też ogólnie w internetach, kiedy to po obejrzeniu wszystkich odcinków tego kursu po prostu będzie Ci łatwiej, bo tego jest taki mój zamiar i zamysł. Dalej, w kursie dla średnio zaawansowanych, pozwól, że na razie nie będę przybliżał treści kursu dla zaawansowanych, tylko tam pozostawię już te treści, które naprawdę będą treściami, które zostawię na sam koniec. Natomiast w kursie dla średnio zaawansowanych dieta ketogeniczna dla mężczyzn, dieta ketogeniczna dla kobiet. Jakie są różnice? Dieta ketogeniczna po 40 roku życia. Jaka jest różnica, jeżeli chodzi o wiek, tak? Węglowodany w diecie ketogenicznej, jak diagnozować prawidłowość obranego kierunku w diecie ketogenicznej, dostosowanie diety ketogenicznej do swoich własnych potrzeb, do wybranych celów, kierunków, no i do swojego trybu życia. Elastyczność metaboliczna, czyli w jaki sposób sobie ją zapewnić, po czym poznać, że ta elastyczność już jest, czyli w jaki sposób zamienić się w tak zwaną hybrydę, wykorzystując węglowodany w większym już stopniu. Jakie warianty diety ketogenicznej warto zastosować? Dalej dieta ketogeniczna w poszczególnych schorzeniach, czyli na przykład cukrzyca, brak woreczka, Hashimoto, stany zapalne, choroby autoagresji, choroby Crohna, stwardnienie rozsiane, depresja i jeszcze wiele innych. Mam nadzieję, że w komentarzu pojawią się te, które chcesz, abym omówił w odniesieniu i w relacji z dietą ketogeniczną. Brakujące elementy, składniki, powiedzmy diety ketogenicznej, czyli oddychanie i różnego rodzaju formy wysiłku, które będą sprzyjały pogłębianiu czy stopnia adaptacji Twojego organizmu do wykorzystania tkanki tłuszczowej jako źródła paliwa. No i jak stosować dietę ketogeniczną okresowo, czyli jak wychodzić, jak wchodzić, jeżeli stosować na przykład na wakacjach, to w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. I to by była zawartość kursu dla średnio zaawansowanych. Zauważ, że mniej więcej tego rodzaju podział gwarantuje Ci, że ta wiedza będzie po prostu poukładana w Twojej głowie, przez to, że będzie lepiej poukładana na łamach tego kanału. A mi z kolei da to bardzo, ale to bardzo dużą prostotę przekazywania informacji w sposób konsekwentny, a nie na zasadzie impulsowego reagowania na poziomie akcja-reakcja, co, no nie ukrywam, od śmierci mojego brata stało się dosyć ciężkie dla mnie osobiście, ponieważ po prostu tak się stało. Nie będę się tutaj nad tym rozwodził. Natomiast chcę dalej działać, chcę tą wiedzą się dzielić. Mam nadzieję, że uda mi się usystematyzować tą wiedzę w Twojej głowie, dając Ci w ten sposób całą masę korzyści w postaci lepszego wykorzystania potencjału diety ketogenicznej w swoim własnym życiu. I to by było w zasadzie na tyle. Jeżeli masz jeszcze jakieś pomysły co do tematów, które uważasz warto byłoby zrealizować na łamach kursu dla początkujących bądź też średnio zaawansowanych, zapraszam Ciebie, opisz to w komentarzu. Natomiast tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas i do zobaczenia w najbliższym pierwszym odcinku kursu dla początkujących, który będzie już opublikowany za 2 dni i z taką częstotliwością postaram się za wszelką cenę publikować te treści dla Ciebie, bo no cóż, dzielenie się czymś, co się ma wartościowego, jest, uważam, rzeczą wartą rozważenia generalnie w życiu. Tak więc, cóż, jeżeli masz oczywiście ochotę się dobrze zrelaksować i wyciszyć, zapraszam Cię do skorzystania z aplikacji MEDITI, link w opisie, a tymczasem jeszcze raz najlepszego, trzymaj się, cześć i do zobaczenia.